Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji przed meczem z Termaliką Nieciecza. Jest z nami trener Mariusz Jop.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie trenerze. Niedostępni przed piątkowym starciem są Bartosz Talar, Kacper Duda, Jakub Stępak, Joseph Colley, Enis Fazlagić, Igor Sapała i Piotr Starzyński. Czekamy na pytania. Bartosz Karcz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie ma na liście Rafała Mikulca, więc rozumiem, że ten jego uraz szyi po meczu z Siarką udało się wyleczyć po prostu.
No, Rafał to twardy, twardy gracz i gdzieś z bólem brał udział w treningu, natomiast podejmiemy decyzję przed całym spotkaniem co do jego udziału w meczu.
No właśnie, bo chciałem zapytać przy okazji o Janisa Kiakosa, czy on już jest w takiej dyspozycji, że można o nim mówić, że stanowi realną alternatywę dla Mikulca.
Kiakos wygląda dobrze w treningu. W ostatniej kolejce zagrał w zespole rezerw, więc też jest brany pod uwagę do wyjściowej jedenastki.
To trochę wyżej chciałbym się przenieść do tych formacji ofensywnych. No gracie ostatnio w ustawieniu Angel praktycznie jako dziesiątka, Zwoliński troszkę wyżej. Czy to jest to optymalne pana zdaniem ustawienie na dzisiaj? I no sprawdza się, bo ich liczby są, jak to powiedział Zwolak w ostatnim meczu, kosmiczne.
No sam pan redaktor trochę odpowiedział na to pytanie, jakby potwierdza się to w wynikach, w zdobyczy punktowej, w wygranych meczach, więc jakby nie ma powodu, żeby tutaj szukać jakichś zmian.
O stronę mentalną chciałem zapytać, też się odwołam tutaj do słów Łukasza Zwolińskiego, który powiedział mi po meczu w Tarnobrzegu, że jeszcze kilka tygodni temu Wisła tego meczu nie przepchała, a że teraz on sam czuje, że zespół tak wewnętrznie jakby ze spotkania na spotkanie czuje się mocniejszy. Czy pan trener też to obserwuje na co dzień pracując z chłopakami?
Nie wiem, czy bym takie wnioski wyciągał, że kilka tygodni temu byłoby inaczej, bo tego nie wiemy. Natomiast na pewno cały czas pracujemy nad tym, żeby zespół, bez względu na to, jaki jest scenariusz meczu, jak to spotkanie się układa, czy prowadzimy, czy nie prowadzimy na początku, czy dostaniemy kartkę, żeby do końca jakby trzymać ten nasz sposób gry, być cierpliwym, nie szukać rozwiązań, których nie trenujemy pod wpływem emocji. No i zawsze grać do zwycięstwa. To, co mówiłem na samym początku, na pierwszej konferencji, że myślę, że jest to najważniejsze, żeby w głowie zawodników było jedno: wygrać mecz. Bez względu na to, jakie są okoliczności, jak to się układa, żeby ta myśl im cały czas przyświecała i tak jak mówiłem wcześniej, trzymać się swojego schematu, nie szukać rozwiązań takich, nad którymi nie pracujemy.
Bruk-Bet. Zespół, który gra różne mecze i w różny sposób. To jakiego rywala się pan spodziewa? Takiego, który stanie bliżej swojej bramki, poczeka na swoje momenty, bo potrafi je bezwzględnie wykorzystywać, czy jednak takiego, który będzie chciał grać otwartą piłkę, bo ma do tego zawodników również.
No, myślę, że obydwa scenariusze są możliwe. To zespół, który takie bazowe ustawienie ma 5-3-2 i gdzieś wokół tego systemu tam z jakimiś szczegółami się obraca, potrafi stanąć niżej i grać z kontry, bo ma ku temu jakby zawodników z przodu szybkich, którzy są do tego przygotowani, ale też potrafi cierpliwie bronić, więc my na jeden i na drugi scenariusz staramy się przygotować zespół w treningu i myślę, że jesteśmy gotowi i na atakowanie pozycyjne, i na asekurację ataku, i na wyjście też z obrony niskiej, żeby poszukać ataku szybkiego, więc no dużo, dużo tych wariantów przećwiczyliśmy w tym tygodniu.
Pana zdaniem mocniejszą stroną Bruk-Betu jest ofensywa, najwięcej strzelonych bramek póki co w lidze po tych 12 kolejkach, czy jednak to, że potrafią szczelnie się zamknąć najmniej obok Arki straconych goli do tej pory?
No, myślę, że to jest zespół, który ogólnie trzeba powiedzieć, że ma bardzo dobre liczby, świetny, świetny początek, dopiero w 12 kolejce pierwsza porażka na meczu jedynym, który widziałem na żywo, akurat przegrali ze Zniczem. Więc jest to no, zespół, który myślę, że przyjeżdża w roli faworyta jutro tutaj do Krakowa. Fantastyczne liczby, świetna, świetna praca trenera i zespół, który jest przede wszystkim skuteczny i powtarzalny, więc to są takie parametry, które pretendują do wysokiej, bardzo wysokiej lokaty i w tym momencie są na pierwszym miejscu. Oczywiście liga jest jeszcze długa i my się będziemy chcieli mocno przeciwstawić jutro Termalice.
Na koniec zapytam, bo po tych meczach, no powiedzmy, że ze słabszymi zespołami, w których byliście zdecydowanymi faworytem i z Odrą, i z Pogonią Siedlce i tydzień temu w Pucharze Polski Siarką, no zmienia się troszeczkę optyka, bo gracie z górą teraz trzy kolejne mecze. Paradoksalnie może być łatwiej, bo te zespoły może nie będą aż właśnie tak głęboko się broniły, jak ci przeciwnicy, z którymi graliście ostatnio?
No to się okaże, czy nie będą się głęboko broniły, bo tak jak mówiłem na poprzedniej konferencji też, że my robimy analizę rywala, a bardzo często jest tak, że rywal zmienia swoją grę przeciwko Wiśle i bardzo często właśnie upraszcza te swoje działania, gra bezpośrednio, broni nisko. Jak będą postępowały te najbliższe zespoły, to się okaże w praktyce, natomiast my będziemy chcieli na pewno narzucić swój sposób grania i staramy się tak przygotowywać mecze, żeby patrzeć głównie na siebie, oczywiście biorąc pod uwagę specyfikę gry rywala, ale no dla nas jest najważniejsze to, żebyśmy byli powtarzalni w tym sposobie gry, jaki chcemy.
To rzeczywiście ostatnie pytanie. W sobotę o 12 rezerwy grają z Podhalem, też bardzo ważny mecz, no szczególnie w kontekście tych trzech porażek z rzędu. Kto z pierwszego zespołu tym razem zostanie oddelegowany? I czy bramkarz też, bo już Kamil Broda jest zdrowy, czy on pójdzie bronić do rezerwy, czy ktoś jeszcze?
Myślę, że to już mogę zdradzić, że Kamil będzie grał w zespole rezerw w sobotę, natomiast co do ilości zawodników z pierwszego zespołu, no to będzie decyzja ostateczna po meczu. W zależności od sytuacji, czy będą urazy, kartki, bo mamy za chwilę spotkanie w Łęcznej, więc tego czasu za długo nie ma. Natomiast ja chciałbym, żeby jak największa ilość zawodników poszła zagrać nawet po 45 minut, po to, żeby to potraktowali też jako taką jednostkę treningową z rywalem. To takiego meczu nie da się zastąpić w treningu.
A Szocik już zagra?
Szocik jest planowany do tego, żeby zagrał co najmniej 45 minut.
Michał Białoński.
Panie trenerze, moje pytanie o presję, bo coś takiego jak trzy mecze czy zwycięstwa z rzędu, to pan dobrze pamięta chociażby sprzed roku. Teraz jednak wydaje mi się, że no już chodzi pan w buty tego trenera, który jest na stałe, nie tylko w roli strażaka. Jak pan to w ogóle znosi i jak pan widzi po szatni, czy ten powiew tych zwycięstw powoduje, że też mental poszedł do góry?
Znaczy na pewno każde zwycięstwo buduje i zawodnicy nabierają pewności siebie, jakby ta pewność wraca po mniejszej ilości punktów z początku sezonu i to widać w treningu i to widać też w spotkaniach. Nawet jak są takie momenty, że troszeczkę jest lekkie zawirowanie, zachwianie, tak jak chociażby w meczu poprzednim ligowym, nie mówię o meczu pucharowym w Siedlcach, gdzie przegrywaliśmy po rzucie karnym, no to też zespół chwilkę miał takiego zawahania, kilka gdzieś niedokładnych podań było, ale dosyć szybko wrócił do siebie i byliśmy w stanie narzucić jakby swój sposób gry. Natomiast jeżeli chodzi o presję, to myślę, że presja jest <laughs> ciągle taka sama. Myślę, że najlepszą obroną na presję, czy przyjmowanie tej presji jest ciężka praca na treningu, bo ja wierzę w to, że jeżeli będziemy ciężko pracować, to prędzej czy później odda w spotkaniach ligowych.
Czy da się pogodzić w takich meczach jak ten jutrzejszy z liderem, z drużyną, która imponująco i punktuje i w większości meczów gra od początku sezonu, rozwój stylu gry i zapunktowanie za 3 punkty?
No wierzę, że da się to połączyć.
I moje pytanie też o efekt nowej miotły, który często też wiąże się z tym, że zawodnicy, którzy do tej pory gdzieś byli na bocznicy, dostają jakby nowej wiary, nowego otwarcia skrzydeł. Mam na myśli przede wszystkim Młyńskiego, który w ostatnich 3 meczach rezerw strzelił 2 bramki, jedną co prawda z karnego i nie wiem, na ile poważna jest kontuzja Igora Sapały, którego w pierwszym zespole na meczu ligowym nie było od lipca. Czy pan liczy w ogóle na tych zawodników w bliższej perspektywie w walce o Ekstraklasę?
Oczywiście, że liczę, są w sztabie pierwszego, w składzie pierwszego zespołu, natomiast na razie są kontuzjowani, to raz, a dwa, no jest bardzo duża konkurencja akurat na tych pozycjach, bo na pozycji skrzydłowego, czy tego skrzydłowego, który wchodzi do środka, czy tego, który robi nam szerokość, no mamy 5-6 graczy razem z Młynkiem, więc no nie da się zrobić tak, żeby byli wszyscy w 20 na mecz i tym bardziej w 11, więc tutaj ta rotacja pewnie będzie, natomiast no Młynek na razie musi czekać na swoją szansę. Sapi tak samo, najpierw musi się wyleczyć.
Jak pan się czuje w roli sprzedawcy biletów? Czy będzie od prezesa jakaś premia? O, jest prezes, witamy serdecznie, bo w porównaniu do poprzedniego meczu zanosi się, że pęknie około ponad 20 tysięcy ludzi. Będzie już jest sprzedanych prawie 17 tysięcy biletów, co na pewno pana cieszy.
Oczywiście, że mnie cieszy, na pewno wsparcie kibiców jest niezastąpione. Tutaj ta publika jest fantastyczna. Na pewno z naszej strony, ze strony zespołu sztabu będziemy chcieli sprowokować też tą publikę do tego, żeby była z nami mocno dopingowała nas, bo na pewno ten doping jest nam szalenie potrzebny. Natomiast też jest chyba rzeczą naturalną, że jeżeli pojawiają się zwycięstwa, to coraz więcej ludzi pojawia się też na trybunach.
Czy zaskoczony pan był, że pomimo tego dziecinnego bojkotu, jakich kibiców Wisły prowadzi większość polskich klubów, widział pan fanów nie tylko otoczonych policją gdzieś za ogrodzeniem stadionu Siarki Tarnobrzeg, ale też wśród fanów Siarki Tarnobrzeg pojedyncze osoby reagujące radością w barwach Wisły, co było dosyć ryzykowne, siedząc jednak w przeważających siłach kibiców Siarki Tarnobrzeg.
No wiemy, że nasi kibice są nieobliczalni i mają ciekawe pomysły i na pewno było to zaskakujące, ale to było też bardzo miłe, że i też duży szacunek dla tych ludzi, że oni przyjechali po to, żeby tam z zasiadki nas dopingować. No to było niesamowite i też na pewno podziękowania się im za to im się należą. No a ja powtórzę się jeszcze raz, że mam nadzieję, że ten proceder zostanie jak najszybciej zamknięty, bo no jest to już nawet nie irytujące, tylko już nie wiem, w jakich kategoriach to odbierać, ale jest to absurd, że wszyscy się praktycznie powołują na tą samą uchwałę i nie wpuszczają naszych fanów na mecze wyjazdowe.
Michał Knura.
Dzień dobry, trenerze. Ja zacznę od takiego pytania wizji trenerskiej, bo pan cały czas powtarza, że najważniejsze jest to, żeby grać to, co my sobie zrobimy. Marcin Brosz też to powtarza. Wiadomo, utytułowany trener, człowiek w polskiej piłce.
Gdyby tak pan miał spojrzeć na wasze koncepcje, to one bardzo się różnią, czy to są bardziej takie detale, bo Marcin Brosz, tak jak widać po tych drużynach, one potrafią grać mocno też z kontry, w te fazy przejściowe. Jak pan właśnie widzi te style Wisły, Jopa i Bruk-Betu Brosza?
No według mnie się różnią, tak, żeby nie wchodzić bardzo w szczegóły, bo nie chciałem do końca też jakby mówić o szczegółach, nad którymi pracujemy, żeby nie ułatwiać trochę rywalowi. Myślę, że sposób gry naszego rywala jest bezpieczniejszy, tak bym to ujął.
I chciałem zapytać o drugą jeszcze rzecz. Wiadomo, że człowiekowi w życiu i także trenerowi przydaje się szczęście. Pan wygrał te 6 ostatnich meczów, kiedy był pierwszym trenerem i jak prowadził, nie wiem, rezerwy Wisły, pracował też wcześniej jako asystent. Pan widzi, że jako trener ma pan szczęście, bo nawet ten Tarnobrzeg mógł się gorzej skończyć, tak? Można było ten mecz teoretycznie przegrać. Czy pan widzi, że jako trenerowi dopisuje panu szczęście, a to jest często nieodzowne w tym zawodzie?
Na pewno szczęście jest potrzebne oczywiście, bo są takie momenty w meczu, że no trudno tu mówić o jakości, jak się piłka odbija od słupka i wpada do bramki albo wypada i mija gdzieś drugi słupek o kilka centymetrów, więc to jest gdzieś tam, możemy to wrzucić ten worek szczęście. Natomiast no nie wiem, może gdybym miał takie szczęście, to by ten strzał przy 2-1 w Tarnobrzegu odbił się od słupka i by wypadł. <laughs> No, co trudno tutaj tak generalizować, natomiast no, nie powiedziałbym, że mam jakiegoś niefarta, bo to może w tą stronę. Zresztą ja uważam, że w piłce jest tak, że ta suma szczęścia gdzieś na koniec to się wszystko bilansuje. Są takie mecze gdzieś, że gdzieś rywal będzie miał trochę więcej tego szczęścia, są mecze, gdzie my będziemy mieli trochę więcej szczęścia i nie odbierałbym tego w kategorii jakby mojej osoby, a raczej tego, jak się układają te spotkania i jak to tak bilansowo na koniec sezonu wygląda. Z reguły tak to z moich obserwacji jest. Natomiast też takie powiedzenie chyba trenera Nawałki, słynne więcej pracy, więcej szczęścia, więc ja jestem bardziej wyznawcą tej teorii, że dobra praca na treningu i to, co powiedziałem wcześniej, to się jakby w moim odczuciu i w moim rozumieniu pracy to powinno dać w spotkaniach.
Ja jeszcze chciałem dopytać o Kacpra Dudę, jaka jest dzisiaj jego sytuacja, bo chyba 2 tygodnie temu mówiliśmy, że potrzebuje kilka dni i czy u Piotra Starzyńskiego to coś poważnego.
No u Kacpra troszkę się to przedłuża, też nie chcemy ryzykować jego szybszego wejścia do takiego pełnego treningu, bo tam jest delikatny problem ze stawem skokowym, ze stawem, z którym on miał kiedyś już duże problemy.
Więc to planowanie jego wejścia do treningu pełnego zespołem zostało przesunięte jeszcze o kilka dni. Natomiast Piotrek ma problem z kolanem skoczka, to taka znana kontuzja, która się często pojawia u nastolatków. U niego się gdzieś to też teraz odezwało. On jest co prawda już pełnoletni, ale gdzieś ten problem się u niego pojawił.
Maciej Skucha.
Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Trzy mecze już za panem w roli tego pierwszego trenera za tej kadencji. Trzy zwycięstwa, ale chciałbym się spytać, jeśli chodzi o grę, z czego jest pan jak dotychczas najbardziej zadowolony? Co udało się wprowadzić panu do Wisły Kraków, z czego najbardziej się pan obecnie cieszy?
No myślę, że pierwsze takie najprostsze to jest to, że w każdym meczu strzelamy co najmniej 3 bramki. To jest na pewno istotne, stwarzamy dużo sytuacji bramkowych, ale w moim rozumieniu najważniejsza jest gra w defensywie i tutaj myślę, że jesteśmy skuteczni w wysokim pressingu i byliśmy skuteczni do tej pory i mam nadzieję, że nadal będziemy w fazie przejściowej po stracie piłki. To są takie parametry, które też widać w liczbach, że one są bardzo dobre i jak jesteśmy dobrzy tam, wysoko w pressingu i w fazie przejściowej, to rywal jest też bardzo mało w naszym polu karnym.
Jakiś czas temu pan wspominał, że podział obowiązków w sztabie zostanie uzgodniony po dołączeniu asystenta Bartosza Bąka. Chciałbym się zatem zapytać, czy zostało to już uzgodnione, czy jest to podzielone między pracowników właśnie sztabu i który członek sztabu za co obecnie w Wiśle odpowiada?
Oczywiście, że jest podzielone. Jak doszedł do nas Bartek, każdy z trenerów dostał jakby swój zakres obowiązków. Natomiast to nie chciałbym tutaj szczegółów zdradzać. Za wszystko odpowiadam ja tak w skrócie, więc <laughs> jak jakieś będą uwagi, to proszę do mnie.
Dobrze, dziękuję.
Piotr Rzepecki.
Dzień dobry, panie trenerze. Ja chciałem jeszcze dopytać o ten mecz z Siarką. Wiem, że już trochę czasu minęło, natomiast tak na chłodno, jak pan sobie analizuje, dlaczego wówczas było tak nerwowo w końcówce i co można teraz wyciągnąć z tego spotkania, żeby zaowocowało w kolejnych meczach ligowych, gdzie rywale będą...
W końcówce meczu? Czy...
Bardziej chodzi mi o ten moment, kiedy rywal wyrównał i generalnie było nerwowo i potem udało się oczywiście wygrać, natomiast no, było dwubramkowe prowadzenie i finalnie były nerwy.
Mhm.
Co można z tego meczu wyciągnąć na plus i przełożyć na kolejne mecze ligowe?
No ja myślę, że to tak trzeba to odbierać jako lekcję dla zawodników, bo myślę, że to rozluźnienie przyszło za szybko. Po 2-0 tam się niektórym chyba wydawało, że to spotkanie jest skończone, więc tu trochę zbyt duże rozluźnienie i rywal nas pokarał za to i później było trudniej, zdecydowanie trudniej. Tak jak mówię, no traktujemy tą sytuację jako lekcję, jako coś, nad czym trzeba popracować jeszcze, ale Ale no tutaj też musimy rozróżnić dwie rzeczy. Jedno to jest jakby to zewnętrzne bodźcowanie i motywacja zewnętrzna, a drugie to jest przygotowanie też każdego zawodnika do spotkania i ja wiem też z perspektywy zawodnika, że z potencjalnie słabszym z niższej ligi, z rywalem z niższej ligi jest się bardzo trudno zmobilizować. My bardzo dużo pracowaliśmy nad tym elementem, ale no okazało się, że też nie do końca się to udało.
Jeszcze chciałem zapytać o Termalikę, ponieważ no, to była drużyna mega rozpędzona, świetnie zaczęła sezon, natomiast ostatnie mecze to są 4 spotkania i tylko jedna wygrana, 6 straconych bramek. Czy to paradoksalnie jest też dla was trudniejsza misja? No bo ponieważ Termalica będzie miała taką podwójną motywację, po pierwsze gra z Wisłą, a po drugie, żeby wejść na takie swoje odpowiednie tory. Pan też mówił, że oglądał mecz ze Zniczem, ten przegrany, czy jednak gdzieś no nie patrzcie na to w ten sposób, to jest taki sam rywal, jaki na przykład był w sierpniu czy we wrześniu, a więc rozpędzony, mocny i dominujący.
No myślę, że tak, że tutaj nie sądzę, żeby się wiele zmieniło w Termalice. Oni dalej są na pierwszym miejscu, dalej są skuteczni. Oczywiście w piłce jest tak często, że jest sinusoida i są momenty, gdzie jest się bardzo skutecznym, są momenty, gdzie jest się trochę mniej skutecznym i podobnie jest teraz w zespole Termaliki. Natomiast ja na to nie patrzę, bo bez względu na to, w jakim miejscu jest nasz rywal, to na Wisłę jest zawsze dwukrotnie zmobilizowany niż na inne mecze i pewnie tak samo będzie jutro. My się spotykamy z taką sytuacją w każdym spotkaniu i nie sądzę, żeby jutro było inaczej.
I tak na koniec jeszcze a propos właśnie Termaliki, już tak kompleksowo bardziej, bo wydaje mi się, że olbrzymi postęp zrobiła ta drużyna za kadencji trenera Brosza, patrząc na końcówkę tamtego sezonu i teraz. Czy wyobraża pan sobie albo inaczej, czy traktuje pan trenera Brosza jako taką inspirację, żeby też zmienić i grę, i styl gry drużyny właśnie u siebie? Oczywiście no wiadomo, że inne warunki, natomiast no mimo wszystko myślę, że mało kibiców się spodziewało, że Bruk-Bet będzie tak wyglądał na początku sezonu. Czy to jest dla pana trenersko materiał do inspiracji?
Myślę, że trener Brosz robi podobne rzeczy, które robił w Górniku, bo ten sposób gry wiele się nie różni. Natomiast no nie, ja myślę, że szukam inspiracji gdzie indziej. Poza tym mam gdzieś swój taki, no nie powiem, że swój, ale zebrany na bazie doświadczeń, zebrany na bazie obserwacji różnych trenerów i z Polski, i z zagranicy, gdzieś swój sposób grania, który mam w głowie, więc to nie mogę powiedzieć tak, że trener Brosz jest moją inspiracją.
Czy to wszystkie?
Oczywiście z całym szacunkiem dla trenera, który robi świetne wyniki.
Czy wszystkie pytania? Jeszcze pan Michał. Dobrze.
Młodszym kolegom się dać wykazać.
Oczywiście.
Przejmuję jeszcze mikrofon na chwilę.
Czekamy.
<clears throat> Panie trenerze, mam dwa pytania związane z Biedrzyckim. Zadam je naraz, żeby nie przedłużać. Czy pan jako obrońca, który pamięta ataki na obrońców, jakoś rozumie tę nagonkę, która się na nim wytworzyła ostatnio, bo niektórzy już go okrzyknęli mianem niewypału transferowego. Ja tam gdzieś apelowałem, żeby nie przesadzać, bo dopiero minęło parę tygodni od jego przyjścia do Wisły, a pan najlepiej pamięta taki przykład gościa swojego przyjaciela z pokoju, chociażby w reprezentacji polskiej, nazywał się Maciej Żurawski, o którym tu po pierwszej rundzie w Wiśle Kraków mówiono, że zostawił serce w Poznaniu, co nie przeszkodziło mu później zostać jednym z najlepszych piłkarzy w historii klubu.
Tak, to bardzo dobry przykład, że niektórzy zawodnicy potrzebują czasu do tego, żeby się zaadoptować. Też trzeba przypomnieć kibicom, że Wiktor bardzo mocno walczył o to, żeby być w Wiśle. Tam dosyć stanowcze stanowisko jego było w Termalice, przez to był odsunięty trochę do zespołu rezerw. Nie do końca przygotowany przyszedł do nas, musiał szybko wskoczyć do zespołu i faktycznie trzeba przyznać, że ten początek nie był udany w jego wykonaniu, natomiast jest to piłkarz, który oczywiście w mojej ocenie może być silnym punktem tej drużyny, natomiast potrzebuje trochę czasu raz na adaptację, dwa też musi popracować nad swoimi mankamentami. Są one scharakteryzowane, są one przedstawione Wiktorowi. Zaczął to robić i po prostu trzeba trochę czasu, żeby było to widać na boisku.
Pewnie jednym z nich jest podatność do łapania kartek. Czy pan z nim jakoś o tym rozmawia, czy to po prostu wynika z tego, że on chce aż za bardzo i gdzieś w którymś momencie przesadza z ostrością czy wejściem w przeciwnika?
No, łapanie kartek też jest na bazie zmęczenia często, nie tylko w jego przypadku, ale tak generalnie jest też związane z problemami z fizycznością. Więc tych elementów jest dużo. Oczywiście jeden taki mentalny, o którym pan powiedział, że ktoś bardzo chce, czasami jest spóźniony i łapie kartki, to też jest jakiś element, który się powtarzał. No ale ogólnie myślę, że my jako zespół na pewno w takich momentach będziemy wspierać każdego zawodnika, w tym przypadku Wiktora, który faktycznie dostał kartkę taką trochę na własne życzenie, tą drugą żółtą i na tym polega bycie razem właśnie, że w tych momentach nie kopiemy leżącego, tylko pomagamy mu po to, żeby wrócił na swoje tory i żeby pomagał zespołowi, bo jest w stanie to robić.
Czy z racji tego, że Wiktor jeszcze 2 miesiące temu był w Niecieczy, czy pan podczas przygotowań do tego meczu korzystał z tej jego wiedzy od kuchni, jak się tam przygotowuje Bruk-Bet Termalica do meczów, czy po prostu on był szczelny w tym zakresie, żeby być fair wobec poprzedniego pracodawcy?
Mhm. Nie, no, rozmawialiśmy oczywiście chwilę o tam jakichś rzeczach związanych ze stałymi fragmentami gry, czy tego, na co zwraca uwagę trener. No to są takie jakby rozmowy, które no niekoniecznie muszą nam jakoś bardzo dużo wnieść, bo to są rzeczy, które się pokrywają w analizach, natomiast no, jest to też naturalne, że się rozmawia na ten temat z graczami, którzy byli w klubach, z którymi gramy najbliższy mecz.
Chciałem też pana zapytać, jako byłego obrońcę z przeszłością reprezentacyjną o drużynę wszystkich Polaków, reprezentację Polski. Wiadomo, że jest nagonka też na obrońców, gramy w układzie trzech stoperów. Czy pan diagnozuje, podobnie jak trener Probierz, że te problemy z grą defensywną wynikają głównie z tego, z jakości tych naszych stoperów, czy po prostu gdzieś problem jest głębszy, między innymi z poszukiwaniem szóstki, grania bez szóstki bądź z Piotrem Zielińskim na szóstce. Fakty są takie, że niecodziennie tracimy 6 bramek w dwóch meczach w swoim mateczniku na PGE Narodowym.
Ja myślę, że to też trochę wynika z tego, jaki sposób gry wdraża trener Probierz, bo i w spotkaniu z Portugalią i z Chorwacją no, zespół grał odważnie i naturalne jest, że jeżeli gra się z rywalem o tak dużej jakości indywidualnej i te przestrzenie są dużo większe za plecami, no to rywal stwarza więcej bramek i wtedy łatwiej jest uwypuklić grę defensywną na minus wśród obrońców, jeżeli oni wchodzą w pojedynki no, z bardzo dobrymi rywalami. No, można było też zastosować sposób gry taki, jaki miał trener Michniewicz, stać nisko i wtedy o ten błąd jest pewnie trudniej indywidualny środkowych obrońców, bo o tym teraz mówimy. No bo jest dużo ludzi gdzieś blisko pola karnego, więc to pytanie, co jest lepsze dla tego zespołu. W mojej ocenie jest lepsze to, co robi trener Probierz, bo myślę, że taki mecz jest ciekawszy 3-3 niż jakieś murowanie bramki i 0-0 powiedzmy. Więc w mojej ocenie jest to ciekawsze, daje więcej emocji. Oczywiście obrońcy są narażeni na pewne trudności, ale no to jest to ryzyko, które jest podjęte.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy za tak liczne pytania. Do zobaczenia.